Witam wszystkich w pierwszej edycji Milionerów. No, no, no nie za bardzo może milionerów, ponieważ nie posiadamy takiego budżetu. Nasz budżet zakończy się na wysokości pięciu złotych. Bo jak słyszycie właśnie, y, jeden z naszych graczy znajduje się w łazience. Czekamy, aż on przybędzie. O, o kurde. Widzę, że dwustrzałowo się bawi.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobrze, więc możemy już zaczynać?
Siemano. Tak.
W teleturnieju będą trzy pytania. Każde o różnych wartościach. Pierwsze o wysokości pięćdziesięciu groszy, drugie o wysokości dwóch złotych, trzecie o wysokości pięciu złotych.
Rozumiem.
Jest o co walczyć, proszę pana. Dobrze, pierwsze pana.
Dobra, zamknij się.
Z tego co wiemy, pan zajmuje się rolnictwem, to znaczy bardziej się interesuje. To więc zadamy pytanie, na które każdy Polak powinien na to znać odpowiedź, który interesuje się polskim rolnictwem. Bardzo proste. Ile koni mechanicznych ma Ursus C trzysta sześćdziesiąt?
E, jakie mam koń, koła ratunkowe? Ile, jakie mam koła ratunkowe? Bo, bo...
A.
Tak.
trzydzieści dwa, B. czterdzieści cztery, C.
Co? <laughs>
sześćdziesiąt, D.
No.
pięćdziesiąt dwa.
A. E. pięćdziesiąt dwa.
Dobrze. Pan przechodzi do drugiej tury milionerów. A ta, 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 ta. Druga runda. Proszę wracać na siedzenie.
Woda.
Y, już wracamy, chwilę, muszę wygooglować sobie pytanie. Tak. Drugie pytanie. Bardzo proste, chociaż bardzo podchwytliwe. Proszę kamerzysta do nas nie celować z broni. Y, Potem się pobawimy. Y, Dobrze, to tak. W którym roku rozpoczęła się druga wojna światowa? Odpowiedź A. jedenastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Odpowiedź B. <laughs> drugiego luty dwa tysiące dziesiątego. Odpowiedź C. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Odpowiedź D. pierwszego września. A jeszcze rok, chwila. Bo D to y, pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. To więc tak, pan ma chwilę czasu, jeżeli pan chce, może skorzystać z kół ratunkowych.
E, jakie są koła ratunkowe?
Y, podanie <laughs> dobrej odpowiedzi.
<laughs> A, e, fajnie. <laughs> Czekaj, e, ten.
Nie.
To od, będzie odpowiedź D, pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, godzina czwarta czterdzieści pięć, tak.
Wróciliśmy. Na pewno? Jest pan, pan tego pewien? A skąd pan godzinę zna?
Bo mi pani w szkole powiedziała.
To jest to cało ten, bo nie ufamy dla pana, myślimy, że pan googluje sobie odpowiedzi, to pan będzie musiał szybko odpowiedzieć.
Też tak myślę.
A, dobrze.
Dobrze. Tak, bardzo proste pytanie.
O, dobra.
W którym roku Jan Paweł drugi został wybrany na prezydenta?
Co? <laughs> Chcę, skorzy- chcę, chcę skorzystać z koła ratunkowego. Podam panu odpowiedź.
Przepraszam, to do tego pytania to nigdy pomyliły mi się pytania. Już pan y, zmarnował te koło ratunkowe. To dobrze. Y, to pytanie właściwe już mówię. Chwila.
Jakie są odpowiedzi?
Odpowiedź A.
O...
szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Odpowiedź B. szesnastego października. szesnastego październik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy. Odpowiedź B. szesnastego październik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty. Odpowiedź B. szesnastego październik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy. Odpowiedź C. szesnastego październik. Jak wygra? szesnastego październik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty. Jeszcze pan, panu zostało pięćdziesiąt pięćdziesiąt koło ratunkowe.
Szczerze? Ja proponuję pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Dobrze, pomiędzy jakimi chce pan pięćdziesiąt pięćdziesiąt? Sprawdź.
Nie wiem, pan, pan wybierze sam.
Dobrze.
Tylko żeby było.
A i D. Odpadło.
Okej, zostało mi B i C, tak?
Tak. B.
Jako że nie pamiętam, jakie były dwie odpowiedzi, to wybiorę C.
Źle.
To wybiorę B.
Dobrze. Pan wygrał nasz teleturniej, pierwszy sezon teleturnieju. Strzelaj. Yy, wygrał pan.
Ej, ty wytniesz to, jak powiedzia, jak powiedział źle, nie?
Nie, właśnie nie. Właśnie to jest koniec.
To też ma być.
Dziękuję wszystkim za uwagę.
Jak ja mówię
Do zobaczenia w następnym filmie.